Cześć, witam Was serdecznie w ostatnim odcinku w tym roku. Dzisiaj jest sobota i jutro mamy, e, zaczynają się święta Bożego Narodzenia, dlatego też życzę Wam wszystkiego co najlepsze, żebyście spędzili ten czas z rodziną, e, żeby było miło i przyjemnie i żebyście się nie obżarli jak świnie za każdym razem. I faktycznie ten trzeci kawałeczek serniczka, no może nie do końca jest, że tak powiem, dobrym kierunkiem, chociaż są święta w sumie, czemu sobie żałować. Oczywiście życzę Wam też dobrego nowego roku, na pewno lepszego niż ten, żeby był dla Was taki z sukcesami, taki, gdzie nie będziecie się za dużo przejmować, żeby to jednak lekko wszystko szło i żebyście zrealizowali swoje plany, bo chyba to jest najważniejsze. Oczywiście to takie nudne szczęścia i zdrowia, ale zdrowie jest ważne, przynajmniej w tych czasach i w tym wszystkim, co się dookoła nas dzieje. Dbajcie o nie, bo warto. A teraz przejdźmy do tego, jaki ten rok był, co się w nim wydarzyło, a wydarzyło się trochę. Mamy też trochę rozwojowych planów. Jak wiecie, są u nas też medialne projekty, które realizujemy. I fajny był ten rok. Był bardzo ciężki, jeśli chodzi o współpracowników, o ludzi, z którymi pracujemy, współpracujemy, dlatego że niektórzy wyjeżdżali, niektórzy byli zmuszeni do tego, żeby wyjechać, niektórzy musieli odejść, a też będziemy mieli od nowego roku u nas nowych członków, z którymi już mieliśmy przyjemność pracować i myślę, że to będzie bardzo fajna współpraca. Jak również na chwilę obecną szukamy i blacharzy, i lakierników, a również pomocników lakiernika, czy też pomocników blacharza. Ale to są osoby, które fajnie by było, żeby już no, coś wiedziały, żeby nie trzeba było uczyć wszystkiego od zera, dlatego kogoś, kto ma doświadczenie, a chciałby u nas spróbować swoich sił, zapraszamy serdecznie. Myślę, że to może być całkiem fajne pracować przy no, chociażby takich projektach, które u nas w tej chwili stoją i gdzieś te samochody co chwilę się będą wymieniać. No i właśnie, w przyszłym roku, bo to też taka mała zapowiedź, będzie z ciekawych samochodów, bo jest ich już trochę zapisanych na przyszły rok, ale z ciekawych samochodów będzie Kuda, czy też Barracuda. Jak odpalicie sobie serial Nasha Bridgesa, to jeździł on nią w cabrio, a my ją dostaniemy z dachem. I to jest całkiem ciekawy samochód. Jest on częściowym, po częściowym spaleniu. Będziemy w nim wymieniać dach, będziemy w nim wymieniać całą tą ćwiartkę. Dlatego też warto, żebyście zobaczyli ten odcinek, bo to jest taki kultowy samochód, który zresztą no, zawsze no, ja chociażby chciałbym mieć i myślę, że ze mną setki tysięcy ludzi, żeby tym samochodem się cieszyć. Prawilne V osiem, także to zawsze robi robotę. Będą też projekty drifterskie. Zobaczymy oczywiście, jak to tam z czasem będzie i czy się zgadamy. Też to będą projekty medialne, nie chcę jeszcze za dużo zdradzać.
Powiedzmy, że jesteśmy na etapie na razie ustaleń, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Z ciekawych samochodów, jeśli chodzi o lakierowania, na pewno wyjedzie od nas E dwadzieścia cztery, które będzie już gotowe w styczniu. Za sto osiem za chwilę bierzemy się lakierniczo, więc też jeszcze nie widzieliście żadnego materiału z tego samochodu. Mazda M X pięć N B również będzie też obrabiana lakierniczo, więc te samochody gdzieś tam z takich ciekawszych właśnie będą na kanale. Za mną również stoi Subaru W R X, też w bardzo ciekawej specyfikacji, podobno z fotelami, które są warte milion dolarów, ale tego jakby ja Wam nie potwierdzę. Również całkiem fajny samochód. Będzie kilka takich rodzynków, będzie w przyszłym roku dużo się działo, na pewno będziemy mieli też rozbudowę, więc w międzyczasie dużo, dużo e, będzie się u nas działo również w mediach, dlatego że uruchomiliśmy TikToka, na którego Was serdecznie zapraszam. No i oczywiście zobaczycie Porschambo. Jak najbardziej będzie z niego więcej materiałów, e, będziecie mogli to obserwować, można powiedzieć, na bieżąco. Obecnie czekamy jeszcze na resztę części, ale już powoli, powoli za niego się zabieramy. To tyle, jeśli chodzi o taką część noworoczną. No i oczywiście zbliżamy się też dzięki Wam, dzięki Tobie do dwudziestu tysięcy subskrypcji, dlatego jeżeli macie do nas pytania, ponieważ chcemy zrobić Q and A, zadawajcie je poniżej w komentarzach. Mogą być to pytania techniczne, mogą być to pytania blacharskie, również będzie mój brat, na który odpowie na te, na te pytania. Mogą być czysto lakiernicze, mogą być też gdzieś tam no, takie pytania ogólne, czego jesteście ciekawi, e, mogą być pytania o koszty, mogą być pytania o wszystko. Pytajcie to, o co chcecie, zostawcie komentarz, na pewno Brian przejrzy te pytania, ileś tam powtórzonych zrobimy, e, na pewno ileś powtórzonych zbierze i zrobimy na nie odpowiedź. Będziecie widzieli to pewnie gdzieś pod koniec stycznia na naszym kanale. A póki co jeszcze raz wesołych i szczęśliwego nowego. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!